Witajcie. Prac przy Burgmanie ciąg dalszy. Tutaj jak widać już prawie goła rama. Prawie, bo jeszcze tam zostały liczniki. E, silnik ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu pozytywnemu wyszedł bez żadnych problemów. Problemem, problem był z tylnym zaciskiem przez chwilę, ponieważ ręczny trzymał. Centralna śruba w pięknym stanie, zero rdzy. Amortyzator też się ładnie e, dał zdemontować bez, bezproblemowo. Problemem jest wydech. Dwie śruby już urwane od silnika i problemem był zacisk hamulcowy, który no nie chciał zejść z racji tego, że jak widać tutaj już jest totalne zero okładzin. Poza tym hamulec ręczny, linka jest zapieczona. Troszkę było, troszkę było kłopotu, ale po odkręceniu tych dwóch śrub tutaj, no, po odkręceniu tych dwóch śrub, tej i tej poniżej, to się wysunęło i ten element i zacisk zszedł, silnik wyszedł bezproblemowo. Silnik jak widać już sobie zalega na kołeczku w garażu. Tłumik udało mi się odzyskać po, poniekąd, można to tak nazwać. Śruby niestety pozrywane, będą do wymiany. Pasowałoby mi to kolano zdjąć, ale o ile ta górna śruba tutaj nie, nie stawiała oporu, gorzej z dolną tam z tyłu, co ją widać. Eee, no ona stwarza pewne problemy. Nie chciałbym urwać śrub w głowicy, więc się zastanowię jak, jak wymienić te szpilki zerwane. Tu się zetnie prawdopodobnie i będzie wszystko ok. Eee, I ciąg dalszy przygód, czyli tak, totalnie odgnite mocowania dolne, tak samo górne mocowanie tłumika, praktycznie ich nie ma. Ten element mocujący tłumik jest w stanie, nazwałbym przyzwoitym do wyczyszczenia, ale nie jest e, przekorodowany. No, tutaj jeszcze jakiś element będzie do odzyskania. Do, no i co, czyszczenie pozostaje. Do następnego odcinka.